Podstawowym celem QUASPE jest oferowanie klientom jak najwyższej jakości produktów, a nie bylibyśmy w stanie tego osiągnąć bez takich partnerów handlowych jak firma Wutkowski. To z nimi nieprzerwanie współpracujemy od pierwszych zamówień szkła, stawiając wspólnie jako priorytet najwyższą jakość, terminowość oraz uczciwą współpracę.
Działalność naszej firmy opiera się na dwóch filarach: przetwórstwie i sprzedaży hurtowej szkła. Sprzedajemy szkło do wszystkich krajów Unii Europejskiej i nie tylko. Obsługujemy klientów z branży budowlanej, AGD, przemysłu meblowego, stolarki drzwiowej oraz innych odbiorców, również detalicznych. Mamy około 600 gatunków szkła w naszej ofercie. Dziennie produkujemy nawet kilka tysięcy metrów wyrobu gotowego.
Już wielokrotnie ich odwiedzaliśmy, ale tym razem postanowiliśmy zabrać ze sobą operatorów, aby bliżej przedstawić Wam całą produkcję oraz proces obróbki szkła. Usługi obróbki szkła, jakie możemy tu zobaczyć, to rozkrój, szlifowanie, wiercenie, numeryczna obróbka CNC, malowanie, drukowanie wzorów, piaskowanie, hartowanie, laminowanie, a nawet gięcie szkła.